Prokuratura Okręgowa w Tarnobrzegu nadzoruje śledztwo prowadzone przeciwko 17-latkowi mieszkańcowi województwa podkarpackiego. Usłyszał on zarzuty dotyczące przygotowania do udziału w masowym zamachu, wspierając tym politykę Państwa Islamskiego. Prokuratura Okręgowa w Tarnobrzegu informuje, że 17-letni mieszkaniec otrzymał dwa zarzuty. Pierwszy dotyczył przygotowania do masowego zamachu, który miał wspierać Państwo Islamskie i organizacje radykalnych dżihadystów. Drugi zarzut dotyczył nawoływania do popełnienia szeregu przestępstw przeciwko życiu i zdrowiu, a także przestępstw zabójstwa i nawoływania do nienawiści na tle wyznaniowym i religijnym.
W toku postępowania ustalono, że podejrzany zbierał, uzyskiwał, przechowywał szereg materiałów na temat broni, ładunków wybuchowych, w jaki sposób konstruować te ładunki wybuchowe. Zabezpieczono również notatki, zeszyty, które zawierały listę osób, które należy zabić, a także rodzaj broni, jaką należy użyć do tych zabójstw. Ponadto zabezpieczono również taki plan dokonania wysadzenia jednej ze szkół na terenie województwa podkarpackiego. Przesłuchany w charakterze podejrzanego 17-latek przyznał się do jednego z zarzucanych mu czynów, a konkretnie do nawoływania do popełnienia szeregu przestępstw przeciwko życiu i zdrowiu.
Sąd wobec 17-latka na wniosek prokuratora zastosował środek zapobiegawczy w postaci tymczasowego aresztu na okres 3 miesięcy. Za zarzucane przestępstwa sąd będzie mógł wymierzyć podejrzanemu karę od 1 roku do 10 lat pozbawienia wolności.